Przyjeżdża tutaj czternastu premierów, przyjechało tutaj wczoraj kilkudziesięciu ministrów, dzisiaj ci ministrowie też są obecni, przyjechało tu ponad tysiąc gości z zagranicy i targi stają na wysokości zadania, potrafią w tej przestrzeni tą dyskusję dobrze zorganizować, ale ja byłem pewny, że tak będzie, bo po prostu Międzynarodowe Targi Poznańskie to jest marka, to jest marka już, która organizowała szczyt klimatyczny z powodzeniem, w poznański, katowicki, teraz duże wydarzenie międzynarodowe. To dobry znak też na przyszłość. Mam nadzieję, że to nie ostatnie wydarzenie międzynarodowe, wręcz przeciwnie, że te wydarzenia duże międzynarodowe będą właśnie wracać do Poznania i że będą się tu odbywały częściej. Ja też będę starał się w tym pomóc. No, targi mają doświadczenie. Po pierwsze mają doświadczenie, można powiedzieć, w latach swojej historii. I też bardzo się cieszę, że to, że to wydarzenie duże odbywa się tutaj w dziewięćdziesięciolecie Powszechnej Wystawy Krajowej, bo to jest taki ważny rok też przypominający historię targów, historię Poznania, tą tych najświetniejszych lat, można powiedzieć, kiedy właśnie Międzynarodowe Targi Poznańskie rozsławiały Poznań i Polskę w Europie i na świecie. Bo to była taka data, tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok, to wówczas właśnie pisano w wielu dziennikach, w wielu tygodnikach w Europie i na świecie o tym, jak wielka wystawa odbyła się w Polsce, jak pokazała po dziesięciu latach odzyskania polskiej państwowości to, co jest w Polsce najlepsze, a przestrzeń właśnie targów poznańskich no, pozwoliła doskonale tego dokonać. I dzisiaj w tą rocznicę można powiedzieć, że jakoś do tej tradycji nawiązujemy.